Tutaj mamy ten, to jesteśmy dalej w tej samej dzielnicy, w Don Mills. Tu pobudowali, yy, tu był w zasadzie pusty plac przez dziesiątki lat. Teraz pobudowali yy, domy i takie szeregowce i, i różnego rodzaju takie. Całą dzielnicę praktycznie zbudowali. Nie jest ona zbyt duża, ale jest. I co ciekawe, to zrobili, to wszystko tutaj jest, wszędzie są drogi dla rowerów, nie? Jak widać na załączonym obrazku. No i cała dzielnica jest w zasadzie, jest, są drogi, jak widzicie. Jestem tutaj parę razy w tygodniu, czasami nawet codziennie. Są tygodnie, że codziennie. I oczywiście nie widziałem tu żadnego roweru nigdy, nie? Także to oni mają obsesję jakąś ostatnio, żeby robić te drogi rowerowe. Oczywiście nikt z nich nie korzysta, tylko samochody jeżdżą, trochę pieszych tutaj jest, bo niedawno jest, niedaleko jest dzielnica mieszkaniowa. Ale normalnie to są jaja zwykłe.